Ja już nie wiem, co mam jeść. Przygotujemy dla Ciebie menu, będziesz mieć je na naszej aplikacji zawsze pod ręką. Ale ja też nie wiem, jak mam ćwiczyć. Przygotujemy dla Ciebie spersonalizowany plan treningowy i będziesz dokładnie wiedzieć, jak masz ćwiczyć. Wszystko będzie wytłumaczone i pokazane. Ale ja mam zawsze dużo pytań. Zawsze możesz zadać nam pytanie, wystarczy kliknąć tutaj w wiadomości. Nie masz żadnego limitu, jeżeli chodzi o pytania, a my zawsze bardzo chętnie na nie odpowiemy. Ale ja też potrzebuję listy do robienia zakupów. Masz zakupy i możesz sobie z taką listą zakupową po prostu znacznie łatwiej te zakupy wykonać. Ale ja też chcę robić wyzwania te nowe wszystkie. Wystarczy wejść sobie w zakładkę kursy, zjechać na sam dół i będziesz mieć dostęp do naszych wyzwań, które możesz wykonywać razem z naszymi innymi podopiecznymi. Ale ja też lubię sobie zmieniać posiłki. Zakładkę kulinaria, kliknąć planer posiłków i posiłek, który Ci nie pasuje, usuwasz ikonką kosza i zamieniasz go, a podkreślam, że mamy bazę obecnie ponad 300 przepisów, więc jest z czego wybierać. Jak coś, to my też chętnie pomożemy. To co, jak już wszystko masz, to chyba pora zacząć działać. No dobra, to chyba pora spróbować.